Czas upływa szybko. Przedostatni dzień pobytu. Jutro już się wyprowadzamy i czekamy praktycznie do północy na transfer na lotnisko. Przed nami Kos. Twierdza Joanitów na Kosie.
Odgradzający hotel od tego parkingu, co tam też od tej drogi, co samochody mieszkają. Jest no, to tam coś tu.
Do tej góry przylega hotel Kefaluka. Od strony tej góry znajduje się główne wejście do hotelu. W oddali miasteczko Aiklak Akyarlar. Język mi się połamie na tym tureckim. Ze 2 kilometry w dół. A to mieścinka malutka, to nawet nie mieścinka, tylko wioska. Miłość od pierwszego wejrzenia. Na pierwszym miejscu wśród tych napisów w hotelu. Lobby hotelowe. Nawet godzina aktualna w Warsaw.
Serwamaya kimde? Kimse görüşemiyor.
Poniżej lobby znajduje się piękny taras.
Z lobby niesamowity widok na zatokę. Jest w hotelu kilka restauracji à la carte oraz główna restauracja dla turystów. Poniżej lobby, bar oraz wyjście na bardzo piękny taras z widokiem na Kos i na zatokę. Wszędzie pełno fotelików, stolików, miejsc, gdzie można zasiąść. Kilka wind rozwożących gości po pokojach. Oczywiście, jak w każdym porządnym hotelu, liczne sale konferencyjne. Centralnym miejscem hotelu jest ta wyspa z drinkami. Bar na basenie.
Stały się miękką gliną. Nie ma tych ludzi tyle.
Kilka barów, a w basenach nawet jacuzzi jest. Centrum spa z wewnętrznym basenem. Pewnie wtedy, kiedy pogoda jest nieco inna. W tej kawiarence dają ciastka, torciki i wszelkie rodzaje kaw, patisserie. Okolica głównego budynku hotelu to przepiękne trawniki na wzgórzach.
Wygląda, może stać
We'll even more.
Ta część hotelowa zorganizowana jest w specjalnych dodatkowych domach, pawilonach. Każdy z tych domków ma swoje baseny i wszystko zakryte za gęstym żywopłotem. Cena takich wczasów to podobno około 22 tysięcy za tygodniowy pobyt dla dwóch osób, ale nie wiem, czy to prawda. Stąd piękny widok na pobliską grecką wyspę Kos. Turyści są dowożeni elektrycznymi samochodzikami. W tych barach przy plaży odbywają się nocne dyskoteki, a w ciągu dnia funkcjonują restauracje. Tu zaś odbywają się zawody w strzelectwie z łuku. Oczywiście jest piękny amfiteatr, codziennie przedstawienia zespołów akrobatycznych, tanecznych, naprawdę wysokiej klasy. Teren porasta piękna roślinność, świetne trawy pampaskie, jakieś strumienie, małe wodospady, jeziorka, trawniki wypieszczone. Ktoś to musiał naprawdę zaprojektować i wykonać z głową.
Nawet tutaj pięknie zaaranżowane miejsca do relaksu. W ciągu dnia płynie tutaj strumień. Jedna z licznych restauracyjek kebabi, turecka chyba. W tej okolicy również są korty tenisowe i boisko chyba do takiej mini piłki nożnej oraz specjalne pawilony, które można wynająć i spędzać tutaj cały dzień, mając przed sobą tylko taflę morza. Grecja. Tak komuś mało jedzenia, to tutaj jeszcze podają przy plaży naleśniki. Gözleme się nazywają po turecku. Powoli kończę obchód po tym dość rozległym terenie, ale bardzo pięknym.
Dla maluchów po prostu raj. Fontanny, sikawki, wiadra wywracające się z wodą i zjeżdżalnie. Takie prawdziwe. Nikt nie zabrania kąpieli po 18:00. Tymi schodami z plaży można wejść wprost do restauracji. I oczywiście w tych krzewach chyba z 10 kociaków małych, bawiących się i karmionych przez turystów. Cała rodzinka. Ta kociczka ma ich czwórkę, ale podobno jest jeszcze druga, która ma piątkę. Oczywiście jest tu pasaż handlowy z rzeczami potrzebnymi dla turystów. Jakaś atrakcyjna, piękna restauracja tematyczna i centrum spa. I jestem w tej głównej, wielkiej restauracji. Część stolików jest wewnątrz, część na wielkim tarasie. Jest tu ogrom jedzenia i jest naprawdę bardzo smaczne.
W tym miejscu są dania z grilla. Wybór dań jest nieprawdopodobnie duży i autentycznie smaczny.
Ja jestem młodziutki.
Nasi wiesz. Thank you very much.
Skończy się ten
No.
Ja jestem.